A ja wiem, co ona ma robić.
Filmy kręcić, kurwa.
A co, jedziemy na tą minutę, czy nie?
Nie, nie, przytrzymają.
Gdzie ona poszła, kurwa?
Nie, no ma tutaj, nie, no stoi tutaj Stage Commander stoi.
No ale powinna stać z patykiem.
No, a, w dupie ma. Nie mam karty, to kurwa, jakbyśmy pojechali, to bym cię tłukł, kurwa, kaskiem.
<laughs> A podleciałbyś tam, bo to jest blisko, kurwa, z mety. <laughs>
Pamiętaj, mamy tam ten lewy hak do wyrównania, kurwa, rachunki z nim, z ławeczką.
No, tak.
Trzeba to sprytnie, ładnie zrobić.
Żadnych rachunków z ławeczką nie wyrównuję.
<laughs> No, dokładnie, żadnej ławeczki, kurwa. 15, 10, 5, 4, 3, 2, 1, idź. 20, za szczytem 20, 2 plus prawy słupek syf, do 3 lewy słupek syf, 40 prostuj do szczytu i 3 prawy słupek, do 5 lewy śmiało, do 5 prawy śmiało i uwaga 10, 1 prawy hak w dół, nie spierdol. 70, za szczytem 60 prostój i 3 plus lewy słupek, widzisz? 40, 4 minus lewy słupek, 20, 4 prawy w siodle i 35 prawy do 3 lewy z drogi słupek pcha. I w górę 60, szczytem 4 lewy tul, 30, 3 prawy słupek widzisz, 20, 3 lewy podwójny, do 20 las piano, 2 lewy i 3 prawy, do 3 prawy późny i na szczycie 4 prawy, do szczytem 3 lewy syf i 10, 3 plus prawy słupek, do 30 do szczytu i 60 prostój, 5 lewy śmiało, do 5 prawy słupek i uwaga, na szczycie 3 lewy, 20, 3 lewy i na znaku 3 minus lewy, do 3 prawy słupek, 60 prostój do szczytu i uwaga zduś, na szczycie 5 prawy tul wybije, do 4 lewy i przy murze koniec, 2 prawy słupek chudo, tam nie było słupka i 3 lewy dłuższy słupek syf, do 2 prawy otwiera słupek, do 4 prawy lewy i 30, 4 lewy słupek, 20, 4 prawy słupek i 32 lewy słupek syf.
50, 3 prawy słupek, widzisz, do 3 plus lewy słupek i 20, 3 lewy na główną autostrada, 40, 5 prawy, 40, 4 lewy, późno tul i 30, 6 prawy lewy i za białą 5 prawy późny, tam jest syf i 70 prostój, do 6 prawy długi, 20, 5 minus lewy, 30, 6 prawy, do 6 lewy przez 100 i 40, 5 prawy tul, do 4 lewy słupek syf i 50 prostój, do 4 prawy późny, do 5 lewy dłuższy, 20, 5 prawy podwójny, do 4 minus lewy, 30, 4 prawy, 30, 4 minus lewy, 50, 4 plus prawy, tul za słupek, widzisz, 60, 5 prawy dłuższy, 80, za szczytem 5 lewy dłuższy in i 30, 5 minus prawy słupek, do 60 i uwaga, 2 lewy za wysepkę, 50, 4 prawy out i co da się kurwa po asfalcie? Do 5 prawy, 50, 6 lewy otwiera, 60, 6 lewy, 90, uwaga, za żółtym 20, 1 lewy z drogi syf chudo, pamiętaj, 60, no, 4 prawy słupek, 20, 4 prawy do 3 lewy dłuższy, 20, 3 plus prawy garb i 3 minus prawy słupek, do 3 lewy szczytem, 20 i szczytem 4 lewy podwójny, do 20, 5 prawy spadanie, do 4 lewy, 20, 3 prawy słupek, do 2 prawy słupek syf, 20, 5 prawy, tul, przejeżdżasz prosto, 90 prostój, 4 lewy krzoki, do 4 lewy nietnij, 40, szczytem 5 prawy, 50 i na szczycie 6 prawy próg, do uwaga, 3 lewy opony syf.
Dobrze.
20, 4 lewy tul, 20, 4 prawy próg, do 3 prawy i za szczytem 30, 3 prawy plus podwójny, do zakrzaki, 3 prawy zacisk, do 4 lewy, spokojnie, 20, za szczytem 3 prawy słupek, do 3 lewy słupek podbija, 20, za szczytem śmiało, 3 plus lewy tul i 20, 3 prawy tul, 40, 4 prawy, do 4 minus lewy syf, do 120 prostój i z uwagą przed progiem hamuj, 21 prawy, nie tul, słupy ważny, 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 ważny i 80 do czerwonego i przeciąłeś. No teraz żeś to kurwa zrobił znośnie, ale już widzę, się nakręciłeś trochę, kurwa.
Tam już było.